Miałem i bardzo dobre. Ja to zawsze lubiłem to, agrest, i lubiłem też to takie podłużne coś jadło z cukrem.
Bardzo dobre. Lody.
Nie, jak to się nazywało?
<laughs>
Witajcie w kolejnym odcinku Quiz House Challenge. Z tej strony Adam, poszukiwacz, a co my tu mamy? Aż czuję się, jakbym był tu co tydzień, a jestem po raz pierwszy.
Znaczy, że oglądasz. Bardzo się cieszę, Adam.
Oglądam.
Witamy znowu na kanale. Dzisiaj nie matura to bzdura, Quiz House Challenge. Dzisiaj gram z Adamem do trzech zwycięstw. Zobaczymy, który Adam mądrzejszy. Zobaczymy. A zaczniemy od quizu Muzeum 1989, którego partnerem jest Forum Obywatelskiego Rozwoju, które promuje wolności obywatelskie. Ale więcej o tym na końcu odcinka. A teraz gramy!
Tak jak wspomniałeś, zaczynamy od Muzeum 1989.
Tak jest.
Przypominam, ja jestem rocznik 90, 85.
Adam 85. <laughs> Ja się tego nie wstydzę. Czym różnił się orzeł biały w godle PRL od obowiązującego dzisiaj? No to sądzę obydwaj wiemy.
Urodziłem się, to orzeł dostał koronę wtedy.
To wiesz. Tak jest. To była ważna rzecz.
Ile złot?
Ile złotych według wokalisty kultu Kazika Staszewskiego Lech Wałęsa obiecał Polakom?
To proste, bo nawet chyba o tym mówił niedawno.
Tak, to wiemy. Duża sumka, duża sumka.
Przydałoby się.
No dobra, łeb w łeb idziemy. Gdzie miało miejsce, gdzie miało swoją siedzibę Radio Wolna Europa? No dobra, gdzie to mogło być? A, niestety, nie wiedziałem. Kurczę, myślałem, że Londyn, tak jak rząd poza granicami Polski.
No to było... Ile kanałów miała ogólnopolska telewizja TVP w 1989 roku?
Ile... Ho, to jest bardzo dobre pytanie. I mi się udało, dwa. Jedynka i dwójka. Jedynka i dwójka, tak strzelałem.
No tak, a ja nie wiem, dlaczego jakieś mi się w głowie kolejne...
Jak nazywało się osobę, u której można było wymienić walutę? To używana często cinkciarz.
Bo ta nazwa jest... Tak. Ona mi się strasznie źle kojarzy.
Ale jest fajna dźwięczna. Kim jesteś cinkciarzem?
No bo tak pieniądze już słyszysz to.
<laughs> Uwaga, kolejne pytanie, ojej. Jaka była oficjalna nazwa motoryzacyjnej ikony PRL-u, zwanej popularnie maluchem? Był to fiat ile P.
To banalne. Nawet mam jednego.
Tak? Masz?
Tak, mam.
Adam, remis, remis.
Mimo że nie żyłem w tamtych czasach, to całkiem spoko.
Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję bardzo. To
Polecamy quiz i lecimy dalej. Adam, mam na ciebie inną kategorię. Nie co my tu mamy, tylko co to za miejsce.
będzie mój nowy kanał. Co to za miejsce?
<laughs> Ej, ale to by było super. On się też mógłby nazywać poszukiwacz. <laughs>
Wszystko połączone.
Uwaga.
Gdzie znajduje się to miejsce?
O kurczę.
To chyba tam byłem.
Byłeś tam?
Tak, tak.
Gdzie był Adam? Austria.
Dawne dzieje.
Dawne dzieje? Ja myślałem, że Niemcy.
W Wiedniu
W jakim państwie?
znajduje się to miejsce.
O kurczę.
A to też chyba... O nie, dobra.
Austria. Teraz ja strzeliłem.
To mnie...
Tak.
I zgadłeś?
Tak, tak, to była dobra odpowiedź.
Naprawdę?
Gdzie się to miejsce znajduje? Okej.
Jejku, jaki to jest...
Słuchajcie.
Nie wierzę, że Polska, nie.
No tam też nie byłem. Nie zgadniesz.
Też nie zgadzam się, że to Meksyk, serio. A to Syria, okej.
Też myślałem, że Meksyk. Też stawiałem na...
No niestety, no niestety. Co to za miejsce?
A, dobra. Trzeba... No co ty?
Myślałem, że to...
Trzeba się przyjrzeć. Tam jest Jana Kochanowski. Oj, Adaś.
Zwaliłem.
Gdzie znajduje się to miejsce?
Tam jest dużo jaskiń. Tam jest dużo jaskiń w Nowej Zelandii.
No tak stawiałem, że Nowa Zelandia, ale nic tam mi nie powiedziałem to zdjęcie.
No. Dobra, słuchajcie.
Gdzie znajduje się to? A to już tam byłem.
Tam byłeś?
Gdzie był Adam?
Gdzie był Adam? Niemcy, tak.
Wychodzi, że ja taki światowy człowiek, a ja praktycznie nigdzie nie jeżdżę.
Tylko do Niemiec, ale wygrałeś. Niemcy jednak to ci się opłaciło. <laughs> Gratulacje.
Wygrałem! Jeee! Wreszcie wygrałem! Nareszcie!
Super.
A ja nie wychodzę praktycznie w ogóle z domu, nie? Wszyscy mówią, że ty często podróżujesz.
Ale tak niedaleko. Musimy...
Niedaleko. W Ameryce Południowej prawie byłeś.
A, no tak, Kuba, dobra, rzeczywiście.
Nie pamiętam, że był w Kubie.
<laughs> Nie pamiętam, mam samą pamięć, także to się równoważy wszystko. Dobra, teraz czas na mnie, czyli kategorię matura to bzdura. Adam, <laughs> ile odcinków prowadziłeś?
Nie spodziewałem się tego.
Chyba z 5, jak kojarzę?
Może? 5?
Uwaga, gramy. Kim jest diabetyk?
Ejku, ale to...
Duża część nieprawidłowych odpowiedzi są to odpowiedzi, które nam ludzie, że tak powiem, no...
Dobrze. Słuchajcie, ja się stresuję. Ty tu nieraz byłeś.
Adam, no to na spokojnie.
Wyznawcy jakiej wiary modlą się w synagodze? Dobrze. Jezu.
Wczoraj był mecz Polska-Izrael.
Ale teraz spaliłem. Ile mieszkańców ma najludniejsza wieś w Polsce?
To jest, kojarzę, to jest w ogóle kasus prawny, że oni już mogli być miastem, a nie są, bo mają większe profity będąc wsią.
Mieszkańców. Okej, no to zgadywałem, ale...
Ten etap jest trwałym fizjologicznym zatrzymaniem cyklu miesiączkowego. Mowa o... Adam, poprowadziłeś odcinek Wychowanie seksualne i wiesz bardzo dobrze, matura to bzdura uczy.
Tak, Jezu, te odpowiedzi, jakie tam były, słuchajcie, do dziś wspominam.
<laughs> Uwaga, jaką władzę w Polsce ma prezydent? I jest to... Czekajcie.
No ja pamiętałem. Jednak WOS rozszerzony.
Wykonawcza, tak, tak. Dobrze.
Kurczę, ja mam jeden błąd. A może będzie drugi.
W jakiej jednostce mierzymy moc? To ja tu mogę paść.
O Jezu, dobra.
A, to jest też joule?
Też, ale ja miałem jeden więcej błąd.
Też joule. Dobra, wygrałem, ale na końcu spartoliłem.
Ach, gratuluję. Nie, no ciężko by było, jak ja bym wygrał w twojej kategorii, no. Dla ciebie wybiorę, co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Gdzie zadajemy pytanie, co to jest?
Co to jest? A co my tu mamy?
<laughs> A co my tu mamy? To była nawet lepsza nazwa, ale nie chcieliśmy zgapiać, Adam. Uwaga, co to jest? <laughs> Akurat o tym przed chwilą rozmawialiśmy.
Dopiero co o tym rozmawialiśmy, zraszacz. No, to było dobre. Co to jest? A to też łatwe.
Bardzo proste, bardzo proste.
<laughs> Co to... Adam, myślę, że to wiesz.
<laughs> Uwaga.
Co to jest? O, no i wiedziałem, że zaraz tu. To nie jest na pewno to, to nie jest... Dobra.
Nie wiedziałem.
Ajajaj. Zgadywałem też.
Karambola! <laughs>
Ale mamy podobne myślenie. Adam też tak, podobne nazwy i...
Tak, uwaga, co to za maszyna?
Kurczę, to co nie drży... Kurczę, ja to tyle razy widziałem na filmach.
Mam pewne przeczucie, ale nie.
Aj, ale to było ciężkie.
Klembank. No dobra.
Dobrze, ostatnia runda. To jest... A to łatwe.
Miałem to w ogrodzie. Miałeś to w ogrodzie?
Tak, miałem. Miałem i bardzo dobre. Ja to zawsze lubiłem to, agrest i lubiłem też takie podłużne coś jadło z cukrem.
Bardzo dobre. Lody.
Nie, jak to się nazywało?
<laughs> Podłużne, co się jadło z cukrem? Nie mam pojęcia.
Dyziaku, jak się nazywało takie podłużne coś jadło z cukrem też?
A, rabarbar, barbar.
Rabarbar! No właśnie!
Tak, okej.
O to mi chodziło, ta nazwa.
Ja tam myślę, czy ty mówisz o jakichś śliwkach, jakichś dziwnych czereśniach.
Ale przykre było, jak mówisz marchewka?
<laughs>
Jezu, i nie znam nazwy. A tu remis był.
Tak, Adam, <laughs> właśnie się Adam zorientował minutę po rozegraniu. Tak, był remis. Adam Wiejak, a.k.a. Poszukiwacz. Trudne słówka.
Mierniczy górniczy.
Co mierniczy górniczy to? Czy to jakiś raper pisał ten mierniczy górniczy?
Mierniczy górniczy.
To Mark Scheider.
To najbardziej śląsko brzmiało.
To prawda, ja źle trafiłem.
Osoba ubiegająca się o coś, na przykład o stanowisko lub urząd, to.
Ja chyba wiem.
Ja stawiam, bo to tak dedukcja, którą...
Dedukcja mówi, aspirujemy do czegoś, więc aspirant.
Dokładnie, dokładnie.
Aktywny to jaki? No Adam, to wiemy?
Tak.
To wiemy.
Tak, to było też łatwe.
Obydwaj wiemy, tak, dość proste. Wciąż nie mogę odrobić mojej straty z Adamem. Jaką częścią garderoby jest kwef?
<laughs> O Jezu.
Kwef.
Co?
Strzał, niestety niecelny, niecelny.
Strzeliłeś? Też nie.
Tego nie wiedziałem.
Okej, to tego też nie wiedziałem. Pierwszy raz słyszę.
Co w dawnej Polsce oznaczało słowo kopań?
Okej. Dobrze.
Wiedziałeś?
Aj, nie zgadłeś?
Nie, strzeliłem i nie.
Nie. Też ciężkie.
Duże podłużne naczynie, niecka.
To było...
O, ciekawe, bardzo ciekawe. Jak nazywa się francuskie lekkie pieczywo drożdżowe?
No, jak tego nie zgadniesz...
Wiesz co, nie wiem.
No, <laughs> no, ty byłeś we Francji.
No nie brioche, nie Ceylon, czy brioche? Rozstrzelam brioche. Mi się to kojarzy z jakimś serkiem.
No to dzięki, że mi podpowiedziałeś.
<laughs> To nie jest serek? Ja nie lubię serów tych śmierdzących, może dlatego.
A ty umiesz mówić po francusku?
Oui, bien sûr, je parle français, un petit peu. Nie, już zapominam, bo mieszkałem tam, jak byłem nastolatkiem.
Pięknie, pięknie.
Dziękuję.
No ale słuchajcie, kto postawił na Adama?
<laughs> Ten wygrał! <laughs>
Tak, ten wygrał. Dziękuję ci bardzo.
Adam, gratulacje.
A jakie jest gratulacje po francusku?
Congratulations? Chyba już nie pamiętam.
Ale pięknie. Nie wiedziałem, że mówisz po francusku.
<laughs> Tak. Nie, bardzo dużo jest słów podobnych do angielskiego, więc congratulations i to jest podobne.
Okej, bardzo ładnie.
Kiedyś musimy się wybrać do francuskiej knajpy, coś zjeść. <laughs>
Jezu, nie wiedziałem, zaskoczyłeś mnie teraz. I zaskoczyło mnie też to, że wygrałem, ale dziękuję.
Gratulacje, Adam, gratulacje. Partnerem odcinka jest Forum Obywatelskiego Rozwoju, z którym właśnie przygotowaliśmy quiz Muzeum 1989, który przedstawia ten okres historii polskiej transformacji.
Zachęcamy, abyście sami zagrali w ten quiz. No i oczywiście zapraszamy do odwiedzenia wirtualnego muzeum 1989, abyście dobrze poznali ten ważny okres. Link oczywiście znajdziecie w opisie.
Do zobaczenia co wtorek o 16:00.